Maciej Borysiuk, 11 Gabriel, który właśnie wybrzmiał. Minął się teraz Daniel Szyra, było groźnie pod bramką Unitów. Jeszcze cały czas w ataku GKS. Zablokowane to uderzenie grożenia. Muszą wracać Unici. Szybko teraz przemieszczają się w stronę bramki Daniela Szyry zawodnicy GKS-u Katowice. Bartosz Kula próbował tą akcję trochę wstrzymać, natomiast cały czas w ataku muszą wychodzić spod tego pressingu Unici. Nie jest to łatwe zadanie, natomiast robią wszystko, co w ich mocy, aby spokojnie tą piłkę wyprowadzić, żeby właśnie nie tracić jej w głupi sposób. Teraz było blisko Miłosz Swatowski. Przez środek Andrzej Wąsik. Podciąga pod pole karne Andrzej Wąsik, wykłada piłkę do Mateusza Gierałtowskiego. Wydawało się, że przejmie tą piłkę zawodnik GKS-u Katowice. Dotarła ona jednak do Tomasza Wyrobka. Doskonałe podanie teraz do Macieja Borusika. Ależ bywają goście. Miłosz Swatowski. Dwójkowo próbują go zatrzymać Raciborzanie. Udało się jednak Swatowskiemu przy piłce utrzymać. Rozegrał ją do przodu. Lewą stroną goście. Ładnie zawodników GKS-u Katowice. Gabriel Poznakowski przechwycił tą piłkę. Podaje na lewą stronę. Jest tam Michał Rutowicz. Będzie próbował pojedynku 1 na 1. Michał Rutowicz wpada w pole karne. Próbował w poprze, jest dośrodkowanie. Piłka spada teraz pod nogi kapitana Gieksy. Jest szansa na oddanie strzału, jednak zagranie do skrzydła. I teraz doskonale broni Daniel Szyra. Kamil Bialik.
Zagranie do Andrzeja Wąsika, ten zgrywa do Miłosza Swatowskiego. Miłosz Swatowski zagrywa w pole karne i mamy pierwszego gola w tym spotkaniu. Autorem bramki dla zespołu gości jest grający z numerem 6 Kamil Cholerzyński, który urwał się obrońcom Unii Racibórz i pokonał wychodzącego z bramki Daniela Szyrę. 36 minuta spotkania. Próbuje ją opanować, ułożyć ją sobie do strzału, ale osaczony tam przez graczy GKS-u nie zdołał tego zrobić. I teraz blisko o tą piłkę Bartosz Kula. Udało się odzyskać futbolówkę. Michał Rutowicz jednak zbyt niedokładnie i od bramki. Katowiczanie dośrodkowanie w pole karne. Ilia Czepurneac nie zrozumiał się z Danielem Szyrą. Zebrał mu tą piłkę z rękawic. W pierwszej połowie gra raczej płynna. Jeszcze będzie próbowała Unia w samej końcówce zaskoczyć swojego przeciwnika. Michał Rutowicz, dośrodkowanie do Macieja Borysiuka, jest gol dla Raciborskiej Unii. 45. minuta spotkania i głową zdobywa bramkę wyrównującą Maciej Borysiuk i sędzia główny nie dolicza nic do pierwszej części meczu. Maciej Borysiuk tuż przed gwizdkiem sędziego zdobywa gola na 1-1. Tak jak powiedziałem, jedna dobra akcja na pewno pozwoli Unii wrócić w swoim zespole wprowadził trener Łukasz Zejdler. Boisko opuścili grający z numerem 5. Strzelec bramki wycofuje ją do Miłosza Swatowskiego. Miłosz Swatowski w polu karnym wypychany przed szesnastkę. Jeszcze zdołał wyłożyć tą piłkę na strzał Andrzejowi Wąsikowi wyrzutem z autu. Miłosz Swatowski ładnie tam poradził sobie z przeciwnikiem. Daniel Szyra odbija tą piłkę, ale piłka dociera jednak do gracza z jego zespołu. Dośrodkowanie z prawej strony. Gierałtowski jeszcze miał szansę, Dawid Mateja obronił teraz twarzą chyba w nodze. Łukasz Trepka pędzi Tomasz Wyrobek, aby jak najbardziej przeszkodzić Przemysławowi Pęksie w rozegraniu tej akcji. Nie zdążył gracz Unii Racibórz, bramkarz GKS-u doskonale sobie poradził, a teraz faulowany Wiktor Prykchotko i żółtą kartką napomniany Nikodem Powroźnik. Faulował teraz swojego przeciwnika Ilia Czepurneac w 54 minucie. Gierałtowski, dociera do niego piłka. Mateusz Gierałtowski w polu karnym Unii Racibórz. Nie było tam przewinienia, pokazuje sędzia, gramy dalej. Miłosz Swatowski na lewą nogę zablokowany i teraz pociągany za koszulkę Adrian Kuczera przy tej próbie GKS-u Katowice powalczył skutecznie i naprawił swój pierwszy mini błąd.
Mateusz Gierałtowski, Andrzej Wąsik, uderzenie. I Unia rozpoczyna od rzutu wolnego. Krzysztof Cerkowniak próbuje szybko w kierunku Michała Rutowicza. Michał Rutowicz przechwycił tą piłkę, wyprzedził gracza GKS-u Katowice. Został tam jeszcze zahaczony przez swojego rywala i oglądamy żółtą kartkę dla gracza GKS-u Katowice. To druga żółta kartka dla tego zawodnika. Miłosz Swatowski ukarany po raz drugi przez sędziego głównego żółtą kartką. Ziemkiewicz. Tomasz Wyrobek. Rusza tam Krzysztof Cerkowniak, uprzedził Dawida Mateję. Cerkowniak w polu karnym, wyłożenie piłki do Borysa Kopcia. I tylko Borys wie, jak ta piłka nie wpadła do bramki w tej końcowej jego fazie. Doskonale teraz Borys Kopeć powalczył tam w obronie, odzyskał piłkę, zaskoczył Dawida Mateję. Teraz dwójkowo z Jakubem Ziemkiewiczem tą piłkę wyprowadzali. Błąd duży GKS-u Katowice. Łukasz Trepka. On zdecyduje się zapewne na uderzenie. 75. minuta spotkania, ależ wsadził tą piłkę, że Łukasz Trepka w 75. minucie spotkania. GKS grający w osłabieniu obejmuje prowadzenie po raz drugi w dzisiejszym spotkaniu. Rzut wolny dla GKS-u Katowice. Łukasz Trepka, tym razem dużo, dużo dalej od bramki Daniela Szyry, ale pewnie i teraz Trepka zdecyduje się na uderzenie i wpada ta piłka tuż przy słupku. Zaskoczony Daniel Szyra w 88. minucie spotkania. Łukasz Trepka trafia po raz drugi bezpośrednio z rzutu wolnego i w zasadzie chyba zamyka to spotkanie, chociaż wierzyć trzeba do końca. Prychotko jest kolejny rezerwowy przy piłce. Wchodzi pomiędzy dwóch zawodników Unii, zagrywa do Lubomyra Bilewicza, broni Daniel Szyra. Ląduje pod nogami Dawida Bartosika. Bartosik nie zagrał do Tomasza Wyrobka. Indywidualnie Bartosik dopiero teraz. Tomasz Wyrobek ma piłkę na prawej nodze. Dośrodkowanie w kierunku Oliwiera Cwika. Nie było możliwości oddania strzału. Ilia Cepurneac i mamy bramkę na 2-3 w siódmej chyba doliczonej minucie tego spotkania. Ilia Czepurneac daje jeszcze nadzieję Unii Racibórz. Doskonałe uderzenie. Oni chcą, żeby ten mecz już się zakończył. Trener Łukasz Zejdler i Unia Racibórz pragną, aby jeszcze chwilę potrwał. Jest szansa. Bartosz Kula. Jesteśmy na połowie GKS-u Katowice. Zagranie do Jakuba Ziemkiewicza. Jakub Ziemkiewicz. Niedokładne przyjęcie i piłka w rękach Przemysława Pęksy. W tym momencie sędzia główny kończy to spotkanie. Unia Racibórz przegrywa z rezerwami GKS-u 2 Katowice 2-3.